Halo?
Halo?
Jesteś, no dobra, to zaproś tego typa.
No. No, zaproś go.
Dobra.
Ale na, na mojej, albo na twojej.
No to na moje. Oj, o, a jakby to, to ja teraz live, live'a nagrywam, to skamowania nie masz nic? Tego?
Co? Też mogę live nagrać.
Ja ter... No. Teraz ja jeden...
Ty dostałem legendarnego bohatera X D.
Aha, ja mam mi, mi...
Legendarny... A nie, to jest żołnierz, ja chcę ninja do tego.
Ja... A ja mam mitycznego.
Kurde. No. Ja chcę odblokować ten y, złoty bohatera, ale nie mogę.
Czemu? Bo masz zablokowane, czy jak?
No, mam zablokowane.
A, wiesz jak to musisz zrobić?
Jak?
Musisz niektórych tych bohaterów na recykling tak, tak jakby wziąć. Wiesz, o co mi chodzi?
Czyli?
No, ten. Na, że go usuwasz tak jakby. I wtedy Jakub Bielawski mandynkę sto trzydzieści na trzy perki i na dwa żywioły.
Ale jak mam go usunąć?
No i co mnie to obchodzi? Dobra. Mm. Tylko muszę tego typa zaprosić, poczekaj. Mm. Mm. Jezus Maria. A też tak masz w Fortnite, że jak chcesz kogoś, jesteś na samym dole i ciebie ta, tak do samej góry jakby daje. Wiesz, wiesz o co chodzi?
Ulepszałem, no.
Mhm.
Czekaj. Dobra, to zaproś tego typa, idziemy na twoją...
E, tylko jeszcze... Tylko poczekaj, staram się jakoś go zaprosić, ale...
Dobra, zaproś. Idziemy na twoją burzówkę.
Dobra. Tylko zapraszam kilku tych typów.
Ja powiem, że mam... Ja powiem, że... Ja powiem, że mam ten, że mam Z W, ty mi dasz lidera.
Dobra.
Jak powiecie, robimy trade'a, to go skamujemy.
Go... Dobra, a ty masz kamienny las, czy co masz?
Ja mam kamienny las.
Aha. Tak mam. Na pewno masz, tata. Ej, te, te, teraz ja tak...
Złoty schemat.
A teraz nie mówię tak, tak do ciebie tylko. A, a ja mam... Ja, ja teraz mam tom na kamiennym lesie, ale normalnie mam deskogród. Tak Jakub Bielewski, na, na pewno masz, tak, tak, tak.
Ja na kogo idziemy burzo- burzówkę? Na twoją, tak?
Na moją, na moją. Tylko jeszcze kilku tak typów zaproszę dla pewnych.
Gotowywanie... Rozpoczynanie burzowej teraz.
Hello?
O, jest. No, halo, cześć.
Eee, halo, e, chcesz trade'a?
I can't.
Uh, can I play with you?
E, a.
Seid ihr Deutsche?
Nie wiedziałem, że on jest Anglikiem. E, okej.
Uh, trade?
Okay, wanna wanna trade?
Trade?
Yes. Okay, but
Yes, yes, trade.
Okay.
Let's go.
no, because you scam. You scam me. I, I I'm scared.
I'm...
No! I'm, I'm don't scammer.
No.
I'm don't scammer.
I, I'm, I'm the, the don't scammer.
Where are you from? Where are you from?
Albania.
Al on jest z Albanii. Aha.
No, to możemy sobie po polsku gadać, ale nie mówimy o tym. Dobra, to ty mi dajesz lidera, ja udaję, że mam za
Dobra, no on, on nawet nie będzie wiedział, co my gadamy.
Wiesz. Okej, let's go to trade. To daj mi lidera.
Poczekaj, tylko muszę jeszcze dołączyć.
Do you have one?
Jest.
Okay, okay, okay.
Co jest?
Yes, one person.
Co on gada? Czekaj, muszę do dołączyć jeszcze na...
Make.
I don't kick, kick you. No.
Dobra, to może mu, mu damy, ale nie damy mu budowania i wie, wiesz, tego tam, wiesz. Dobra.
Damy mu budowanie.
Wiesz, co robić.
Damy mu budowanie.
Jesteśmy gotowi na
To komu
Building.
kolejną rozbudowę.
mam dać lidera?
Przygotuj się do walki i wybierz opcję Rozszerz tarczę z konsoli burzowej tarczy.
Okay. Nie da się chyba dawać lidera.
Okay, I'm here.
O, masz ze sobą znajomych.
Nie da się dawać lidera.
Yo, you.
To ja go wybrałem.
Możesz dać gościom prawo do
What is this?
Where
Never
budowania i
are...
mind.
pozbierania surowców, używając konsoli burzowej
Gdzie on cholera? Where are you?
Okej, I, I don't trading.
tarczy.
My friend trade, okej?
Czemu ty się nie trafisz?
Okay. Can I have edits?
Where... Oh, okay. Where are you? Gdzie on jest w ogóle?
I'm coming.
Gdzie to jest? Dobra, czyli... Gdzie on jest? Gdzie on jest?
I'm here. Wait a second. Yes.
A, okej. Okej, okay. Come.
Where, where, where? Where are you?
Ja dasz mi budo? Ja dasz mi budo?
Już ci daję? Nie.
Where? Where come?
Come, come, come. Do a trade room.
Ja może jak wy się będziecie tradowali, ja po prostu pójdę do niego i...
Okay. Please no scam, please.
Okay.
Okej, okej. Ja po prostu zedytuję mu ścianę i wszystko mu zabiorę.
Uh, my friend is no, no edit. My friend is no edit. Czyli, że udaje, że ty nie masz budowania.
No.
Dobra. Czyli ty jakby do niego podchodzisz i te bronie zabierasz.
No. Ale nie, ty go zabierz.
What, what do you wanna take? one thirty weapon.
I have...
sto trzydzieści albo sto sześć mu powiedz. Dużo.
E, tylko nie wiem, jakie sto trzydzieści po angielsku.
sto Hundred, y, one hundred six.
one hundred six?
Uh, this is one, one hundred six.
Okay.
Uh, this and this one hundred, this one, one hundred three.
Okay. Yeah. Let's trade um one um Gravedigger, Gravedigger.
Oh, oh, okay.
One one oh six?
Okay.
Okay.
This.
Hmm, wait, I see one oh six, but
This is um one hundred six.
Ej, ty go wywal lepiej, ty go wywal, ja go nie będę.
One hundred.
I have this one oh six.
Okay.
You want this?
Ej, ty go lepiej, ej, ty go lepiej wywal, dobra? Ja nie będę go tam.
I Okay.
Okay, let's wanna trade for this one or no?
Uh, what what this uh, power?
one oh six. One one hundred six.
Uh, something more.
What?
So, something more. Co jeszcze?
Oh, and two hundred some and two hundred copper ore.
Uh, Okej.
Yeah, okay, say your friend go away because he scammed me.
Ej, idź sobie.
Okej.
O, idź, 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 dobra.
Ale ty go wywal.
Okay, wait a second, I drop it.
Dobra, wywalę go. You are not scammer?
No, are you scammer?
No, I'm not.
Wait.
Uh, you have a...
Wait a second, I drop my weapon. One.
You have a sa sa sa.
I drop my weapon too.
You... A Sanei.
one oh six?
You have, have Sanei?
Okay, drop.
You have you have sa Sanei or no?
Sunbeam?
Some.
No, I don't have. Please, um, can you drop your weapons or no?
Okay. Uh, I have.
Okay, let's for this, for two hundred sunbeam and for one oh six bazooka.
Um, I have.
Jest.
X D, co za typ.
Jest. Poczekaj, i dużo miał? Dużo miał?
Co on miał? Sprawdzę. Słaby, jakie słabe miał bronie. Jaki skamer?
Jakie, ile te, ile?
Jaki skamer? Gdzie ty jesteś? Idę, pójdę tam do, do, do ciebie.
Pokaż, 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 jakie miał bronie.
Pójdę tam do ciebie. Pa!
Kolejnego dawaj.
Pa, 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 co to za jakiś... Poczekaj, wyrzuć, masz. Zobacz, ile to ma w ogóle...
Dobra, mogę wziąć?
Zobacz, ile to ma w ogóle zużycia. Widzisz?
Jaki... Tak, kurde.
I patrz, co on dał jeszcze. To on jeszcze dał. Jeden. Znaczy nie to, e, dał to jeden. E, czekaj, gdzie to jest? E, to dał jeden. Bez kamer.
No ale to zużyję, kurde, bo mi się nie chce nawet na tego czasu marnować.
Dawaj, dużo dłużej. Co za skamer jakiś. Dobra.
Dobra, nie mam koniec amunicji.
Dobra, dawaj, szukamy kolejnych osób do odskamowania.
Dobra, dobra.
Ty tak samo kogoś może poszukaj.
No to dnie...
Are you scammer?
You are scammer.
Why?
You're a scammer.
You are scammer.
Why am I scammer? You scam me.
What do you mean I am a scammer? You just scammed me.
No, this is not uh, one hundred six.
This...
You know what? Have a nice day. You're such a scammer.
Co za typ.
O kurde, sam, sam pas. Zużyta całkiem. sto sześć.
Aha. A ja mam e, taką sto trzydzieści.
Ej, pamiętasz?
A, no, pamiętam.
Rok temu.
Aha. Czekaj, może zaproszę kogoś jeszcze na skama. Poczekaj. Ktoś może jeszcze na skama. A ty kogoś masz, czy nie?
No, czekaj.
Spa, sprawdź.
Nie mam nikogo, który by grał ten ratowanie świata.
Dobra, mam takiego jednego typa.
Nie, mam jednego, ale on jest z tego, z, z Niemiec, ale ja znam troszkę Niemiec.
Dobra, no to zaproś go.
No ale nie, do, nie dołączę pewnie.
Za...
Dobra, weź kogoś zaproś.
No za, za, zaprosiłem, czekaj. Czekam na niego. Czekaj, ale czemu...
Dałbyś macy? Ej, ja dałbyś macy?
Chwila.
Troszeczkę.
Mogę ci dać trochę. Na przykład masz drewno.
Ile? Może być.
Halo.
O, halo, halo.
Halo. No czemu wyszedłeś? Nie, jeszcze raz go zapraszam. Nie ma tak łatwo. Zapraszam go. Zapraszam go jeszcze raz. To kurde belek, nie. Zapraszam go jeszcze raz. Szybko, gdzie jesteś? Tutaj, o. Dobra, zaprosiłem go jeszcze raz.
Może... E...
Mm.
No czemu nie mogę?
Dobra.
A.
Nie! Nie! Halo, czemu wyszedłeś?
No halo.
Czemu wyszedłeś?
Wybacz.
Nie wyszedłem, tylko samo mnie wyrzuciło, to po pierwsze.
Dobrze, nie ma, nie ma sprawy. A chciałbyś trade'a?
Argument, wiem, że robisz live i wiem, że na tym live skamujesz. Tak, wiem. Byłem na tym live.
Jak, jak, co mnie, co mnie wyzywasz? Ja akurat, teraz akurat już skończyłem live'a.
No skończyłeś, to jest prawda, bo właśnie widzę pod Fortnite'em.
Jak to, jak to możliwe, że on jeszcze jest? Ja już go skończyłem, co jest? Przecież już nie, nie mam takiego.